Jednego głosu zabrakło, żeby Koalicja Obywatelska przejęła władzę w bastionie PiSu, czyli tam, gdzie biją kobiety na Małopolsce. Ugrupowanie Szydło bije się tam z ugrupowaniem Dudy i z ugrupowaniem Kaczyńskiego. Kaczyński tego przygłupa takiego, jak on chodzi, widzicie, on Gargamel wygląda, skrzywiony. W ogóle ci ludzie z tego PiSu to są takie same kaleki, jakieś powykrzywiane, jakieś kurdupy, jakieś kompleksy, tylko żeby mordować, niszczyć, kraść. I ten przygłup od Kaczyńskiego, też pewnie pedał, jak oni wszyscy, no dostał dzisiaj 16 głosów w głosowaniu, a szef struktur tego koalicji z PSL-u dostał 19, a trzeba 20 mieć głosów, czyli jeden głosu zabrakło. Czyli pisowcy, gdzie pisowcy mają <laughs> większość, było 16, a tutaj było 19, tam gdzie PiS ma większość. Czyli PiS głosuje już na Koalicję Obywatelską, po prostu bo widzi, że to są złodzieje, oszuści, chyba wszyscy telewizory mają i mają dosyć tego, że po prostu Kaczyński przyjeżdża, nie ma żadnej siły, jest totalnym oszustem, wiadomo, że będzie siedział w więzieniu. No i po prostu nie grają na niego, bo są tacy, bo pamiętacie, że pisowcy to są takie kurwy, no złodzieje, no. Koniunkturaliści, tak? No nie, no karnego Portugalii nie daje. Tragedia, no. Ja pierdzielę. Myślałem, że karne będą. A to w ogóle, to, nie wiem, czy ktoś to Euro ogląda, to jest po prostu... Nie wiem, czemu Niemcy zamiast, albo tamci Duńczycy, tacy pewni siebie, to właśnie to jak pisowcy. Zamiast żółtą kartkę dostać i nie trafić na tego, na kogo trafili, i przegrali oczywiście, czy na Niemców, żeby Niemcy też po co remisowali na 1-1 ze Szwajcarią, jak mogli spokojnie przegrać i wejść w ten drugi koszyk i dopiero na Hiszpanów w finale trafić. A tak będzie półfinał Austria-Szwajcaria, zobaczycie. A tu Niemcy, Hiszpania, na Niemcom kibicuje. Ale Hiszpania też może przejść dalej. No. I tam prawdopodobnie Austria-Szwajcaria rozegra się o walkę o finał. Ten. Najfajniejsze jest to, że a propos tego jeszcze głosowania na tym Małopolsce, że jak Kaczyński postraszył ich, że jak nie będą głosować, to ich wszystkich wyrzuci na listę pisowską, nie weźmie ponownie. Bo jak 10 nie będzie, do 10 się nie rozstrzygnie głosowanie, no to będą nowe wybory. A jak będą nowe wybory, to po prostu z tych wszystkich od Szydło i od Dudy wywalą. I wstawią tylko na listę swoich. A wtedy PiS może <laughs> przegrać, bo tamci tylko lokalnie na Szydło głosują. I na Dudę. O, karny, tak wiem, dzwonią do mnie. Więc miejmy nadzieję, że PiS przegra. Pozdrawiam.